No to siemanko. Dzisiaj sobie zagram w Wreckfesta. Póki co spróbujemy na klasę B. Później może się przerzucę na coś innego. Niech będzie wszystko na halfie i trudność. Niech będzie amator. Bo według mnie to wyjdzie wtedy wszystko jak najlepiej. To dobra, no to jedziemy. Będę się... O właśnie. O! No i oczywiście muszę też trochę punktów dobić, bo chcę tutaj sobie wbić już ten wyższy level. A już naprawdę niewiele brakuje, jak żeście chyba widzieli przed chwilą zresztą nawet bym powiedział. No co, i tu muszę nagrywać sobie z NVenkiem, no ale w sumie po to jest ten kodek graficzny, w sensie encoder, no żeby nim nagrywać, tak. No to zobaczymy, mam tutaj na 20 okrążeń ustawione. Nie chciało mi się ustawiać tego więcej. Generalnie dzisiaj w robocie bardzo było przyjemnie. Wczoraj sobie wyszedłem do sklepu, ogarnąłem jakieś tam podstawowe zakupki. A dzisiaj postanawiam się trochę zrelaksować przy gierce, no na luzie, na spokojnie. Ja jakoś nie będę tutaj walczył o pierwsze miejsce, czy nie wiadomo jaki wynik. Okej, tak jest good. Chłopie, co ty tam? Co ja nie wiem, co on odwalił. A mam jedną sekundę tutaj do gościa, tylko straty. A co on tam zrobił? Co on tak zawinął? A to ten tutaj jest. O, już ktoś został zniszczony, a nawet dwóch. Ja myślałem, że tylko jeden. Ten jak się okazuje, że to nie tylko był... O właśnie, tu już jeden wrak było widać. To ja chcę tego typa tu podhaczyć trochę. O, odbij, odbij, no właśnie, bardzo dobrze. A mnie tu nie próbuj robić PIT, bo to się dla ciebie źle skończy, a nie dla mnie. O, tutaj drugi wrak już jest. Ilu jest? A dwóch jest dyskwalifikowanych. Widać, że się w kogoś tam musieli wcześniej wbić. Tu też niech się gość zderzy. A to widać, że oni się po tych ścianach lubią rozbijać. Więc o to chodzi w tej grze, tak, żeby oni się trochę porozbijali.
Jest też wersja oczywiście Wreckfesta na telefony. Waży całkiem sporo. No, niestety mój obecny Xiaomi ma starszego nieco Androida, bo bodajże Androida 8, a od 9 jest dostępny Wreckfest, od 9 wzwyż. Ale tak, planuję sobie zakupić telefon Samsung Galaxy S23 Ultra. No i tak się zastanawiam, czy kupować teraz S23 Ultra, czy może poczekać, aż wyjdą S24, obadać sobie ceny, jak to będzie wyglądać. Bo wiadomo, inflacja i wszystkie inne tutaj czynniki mają wpływ na kształtowanie się cen oraz rynku, więc jeśli ktoś by tutaj lubił takie techniczne sprawy, to może mi w sumie doradzić, czego mam się, czy mam zaczekać, aż będzie S24 Samsungi, czy może brać S23 Ultra. Raczej z innych marek bym nie chciał, bo już sprawdzałem sobie LG-ki. Ostatni Samsung, jakiego miałem, to był Samsung Galaxy S2 z 2000, bodajże w 2011 roku miał premierę. Trochę na tamte czasy kosztował, no nawet bardzo dużo. No i dlatego właśnie się zapytuję teraz, bo chciałbym się dowiedzieć. I nie proponujcie mi raczej sprzętu Apple'a, bo ja raczej nie przywyknę do tego systemu, do iOS-a. Bardziej to by mi odpowiadał właśnie Android. I coś, co będzie miało bardzo długie wsparcie, jak to jest w przypadku na przykład właśnie flagowców Samsunga. Obecnie to sobie siedzę na Xiaomi Redmi 8 i można powiedzieć tak, szybkość działania może być, ale już na przykład, jak to określić, wsparcie producenta i systemu oceniam na raczej średniawe. No, po jakim czasie on tam przestał dostawać aktualizację zabezpieczeń. W 2018 sobie go ogarnąłem. Od co 19, 20 i tam z 21 chyba mam ostatnią łatkę zabezpieczeń, więc tutaj wychodzi, że praktycznie tam, nie wiem, no z 3 lata był wspierany, nie? To też takie raczej według mnie średnie posunięcie.
Jeśli chodzi o zabezpieczenia, kurczę, wersji Androida, to on też chyba, czekajcie, no startował z Androidem 8. Nie, no tak, z 8 i co? I kurde, co z tego wyszło, no. Nie za długo był wspierany. A też bateria mi w nim troszeczkę zaczyna podupadać, więc chciałbym się zdecydować na jakiegoś flagowca Samsunga, bo z tego co wiem jest też Wreckfest Mobile, no ale na trochę nowszego Androida, więc no nie pójdzie na tym Xiaomi, który posiadam aktualnie. Niestety. A chciałbym sobie go przetestować. Musi to też być coś z dość dobrą baterią. No to chyba S23 Ultra. Z tego co słyszałem, to ma dosyć dobrą baterię. Pojemną, długo trzyma. Cena? Maksymalnie, tak nie wiem, do 8 tysięcy. Jeśli ktoś byłby obeznany, to prosiłbym o zostawienie komentarza, ponieważ może mi się to zawsze przydać w wyborze następnego telefonu. No bo też z dużych zalet tego Samsunga to na pewno będzie obszerna pamięć, ale to większość telefonów ma obszerną pamięć, ale właśnie chodzi głównie tak. Pamięć, wsparcie oraz to, jak długo będzie na baterii trzymał. I proszę Was bardzo, wbiłem ten 17 level. Wbiłem ten 17 level, no jest pięknie. Teraz mogę normalnie zakończyć sobie nagrywanie. Ty, a nawet kurde prawie 17,5 levela. No to ładnie w tym momencie zakończę nagrywanie. I w sumie zabiorę się za ogarnianie odcinka z jakiejś innej gierki. Cześć!